Dobra, podłączyłem sobie pada pod flippera. Jeszcze nie widziałem, żeby ktoś tak robił. No i odpalimy sobie jakąś giereczkę. O. No i dobra. No dobrze idzie nawet. Że widzicie, da się grać na padzie, na flipperze. Bez żadnych opóźnień. A tylko podświetlenie. Zaraz to przegram i taki będzie finał. Dobra, poszło. Kolejny poziom. No i tak można by sobie grać i grać i grać i grać. No, mogę sobie wszystko tutaj wybierać, sterować za pomocą pada.